Pierwszy dzień mamy dzisiaj. W sumie to pół dnia dopiero i muszę wam powiedzieć, że jestem okropnie głodna. Po prostu jestem tak głodna, że nie wiem. I zapijam to oczywiście wodą. Ja uwielbiam wodę z cytryną, a tutaj nawet nie mogę dodać cytryny. Więc piję czystą wodę i tylko ta woda mi na razie pomaga. Jak, jak czuję taki napad głodu, faktycznie piję kilka dużych łyków i trochę mija na następną chwilę. Ale siedzę sobie, jest, aha, jest mi jeszcze zimno, ale to dopiero pierwszy dzień. Jest mi zimno, więc siedzę sobie pod kocykiem i w bluzie. No i nie jest źle. Nie mam się za bardzo martwić, bo jutro będzie z pewnością jeszcze gorzej. Także powinnam się cieszyć, że dzisiaj wcale chyba nie jest jeszcze tak źle. Do zobaczenia kolejnego dnia. Pa, pa.
Cześć, witajcie. Dzisiaj się zaczął drugi dzień mojej głodówki. Żyję jeszcze, jak widzicie. <laughs> Jadę właśnie do radia, także wcale nie jest aż tak źle. Poza tym, że jestem strasznie głodna, po prostu okropnie. Piję cały czas wodę, z butelką się nie rozstaję. Gdy mnie taki głód właśnie porządniejszy łapie, to, to, to piję. Wczoraj w pierwszego dnia po południu miałam takiego około godziny szóstej, chyba taki największy, szósta, siódma, no czułam, czułam naprawdę taki porządny głód.
In point one miles, turn left on South Cass Avenue.
Cicho. Czułam porządny głód, ale, no ale mi przeszło później, poszłam spać, spałam jakoś spokojnie, dobrze, w ogóle nie czułam głodu.
Rano
A teraz już czuję niestety, no czuję, ale piję, myślę, że jest to do wytrzymania, to nie jest coś tak strasznego, żeby, żeby nie, nie wiem, żeby się obawiać aż tak bardzo, przynajmniej w, w moim, u mnie. Jeśli chodzi o wagę, to już myślę, że dwa kilo w ciągu tej doby, to znaczy ważyłam się w funtach, ale, ale to jest około dwóch kilogramów. Straciłam od, przez, tą, przez te dwadzieścia cztery godziny. Tak na początku właśnie jest, że, że się, że się traci nawet dwa trzy kilogramy dziennie podobno na początku, później już około kilograma, a później no już niecały kilogram, w zależności od tego, jak długo to, to oczyszczenie przeprowadzamy. No i od tego pewnie kto ma ile tłuszczu na sobie. Czym więcej tego tłuszczu się ma na początku, to tym bardziej chyba to leci w dół, tak mi się wydaje. Nie jest źle, dobrze, że świeci słońce i myślę, że, że, jakoś, że, że ten drugi dzień jakoś przetrwam bez problemu. Zobaczymy, czy jutro nie będzie gorzej. Trzymajcie się, na razie, pa!
Cześć, witam Was serdecznie w moim trzecim dniu głodówki. Chcę Wam powiedzieć najpierw, jak wyglądał wczorajszy dzień. Wczoraj do południa było wszystko ok. W ogóle miałam dosyć wczoraj taki intensywny dzień, musiałam dużo jeździć, dużo rzeczy załatwiać. Byłam w ruchu, byłam poza domem przez większość dnia. I, ale już tak, tak mniej więcej we wczesnych godzinach popołudniowych zaczęłam czuć dosyć ostry głód i byłam mocno zestresowana. Wszystko mnie zaczęło drażnić. Każdy hałas, jak ktoś do mnie mówił, po prostu mnie jakoś denerwowało. I, gło- i głód, właśnie takie napady głodu dosyć silne miałam wczoraj.
Nie, nie wiem, trudno jest to powiedzieć, cały czas czułam takie napięcie wewnętrzne, chociaż się starałam wyluzować. Bardzo ważne jest to, żeby się zrelaksować, żeby właśnie było tak miło, spokojnie i tak dalej. I u, u mnie tak nie było, nie dałam rady, chociaż wieczorem byłam na medytacji i dosyć fajnie się ten dzień zakończył. Także nie było tak źle. Poszłam spać o dwudziestej drugiej, czyli jak na mnie to jest mega wcześnie. Nie mam ochoty siadać do komputera, odpisywać na żadne komentarze i nie wiem, po prostu nie mam ochoty poświęcać na to za dużo czasu. Wolę czytać. Mam książkę. Aha, przyszła też książka Fasting, taka dosyć pokaźna, Randy Fredericks. Ona ma dosyć dobre opinie ludzi, więc... Więc ją zaczęłam czytać i tutaj podoba mi się ogólnie. Jest bardzo szczegółowo opisany, każdy pro, w ogóle najpierw są opisane po kolei rodzaje głodówki, bardzo dużo ona ma tutaj odniesień do, do innych autorów, którzy, którzy właśnie się głodówkami za, zajmują. Przede wszystkim Fuhrman, który jest znany też w Polsce i jego książki są znane o zdrowym odżywianiu i on tak samo propaguje bardzo to, tą głodówkę leczniczą. Także tutaj jest dosyć ciekawa jest ta książka, ona, ona mi pomaga, więc taką, myślę, że takie właśnie jak się ma taką dobrą książkę, która pomaga nam w tym i mm, motywuje i trzyma nas jakby przy tym, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że oczywiście jak je, moja rodzina, nawet jak wyjdę, ale i też nie wychodzę, tylko sobie na przykład leżę na kanapie, to i, i nie czuję się najlepiej z tym, nie jest to fajne, nie lubię czuć tych zapachów jedzenia. Byłoby mi łatwiej, gdybym, gdybym nie czuła, gdyby nie było w ogóle w domu gotowane. <laughs> Tak jest na pewno łatwiej, ale myślę, że da się. Nie jest to aż tak straszne, też jest to do przeżycia, jest to dla ludzi i myślę, że nie jest to aż tak straszne, żeby tego nie przeżyć. Jeżeli się człowiek tak na, zdecyduje na to i jest mocno nastawiony, mocno z, z, nie wiem, zmotywowany i psychicznie się nastawimy odpowiednio. Myślę, że najważniejsze to jest psychiczne nastawienie, bo tylko to wtedy nam pomoże w tych trudnych momentach. I po prostu gdy mnie łapie głód, piję jak najszybciej kilka łyków wody, nie czuję w ogóle pragnienia, tylko właśnie ten głód i ten głód i ten głód zapijam. Co jeszcze? Wczoraj zaczęłam czuć dosyć mocną kwaśność w ustach i to, to jest nieprzyjemne. Często chodzę, przepłukuję buzię, myję zęby oczywiście bez pasty. To, co mi nie pasuje też, to nie można używać żadnych kosmetyków w tym czasie, ani pasty do zębów. Myję się na sucho. Nie ma wcale jakiegoś nieprzyjemnego zapachu z ust, co mnie zdziwiło, bo spodziewałam się, że będzie nie, nie za fajnie, a, a nie jest wcale, wcale źle. Jedynie co przeszkadza mi, to właśnie ta, to uczucie kwaśności. To jest bardzo niemiłe. Więc często chodzę, przepłukuję, myję zęby i, mm, i jest okej, nie jest źle. No, mycie wodą samą też nie jest takie, takie ciężkie. Zastanawiam się tylko, co będzie z głową, bo myślę, że jutro będę musiała umyć głowę, no i nie wiem, nie wiem, co zrobię. Bo nie, nie chciałabym mieć włosów przetłuszczonych, bo no, Chyba nie czułabym się też dobrze, a tutaj jest ważne też, żeby czuć się dobrze. Nie wiem, zobaczymy, co zrobię. Czy będę myć wodą, czy nie, nie wiem jeszcze. Także wczorajszy dzień taki był średni. Ciężki był. Ciężki. Dzisiaj ważę niecały już kilogram, czyli pierwszego, z pierwszego, pierwszy, z pierwszego na drugi dzień, te pierwsze dwadzieścia cztery godziny najwięcej wyszło pewnie wody. Dzisiaj już mniej, niecały kilogram, no i tak pewnie to będzie się posuwać. Liczę na to, szczerze mówiąc, nie wiem, czy już mi się zaczyna spalać tłuszcz, czy jeszcze nie, czy jeszcze jest glikogen spalany. Zobaczymy później, później wiem, że właśnie człowiek się czuje taki wyczerpany i ma mniej energii. Aha, i dzisiaj właśnie to, co chcę Wam powiedzieć, więc być może zaczyna się spalanie tłuszczu. Spalanie tłuszczu wymaga właśnie, zużywa dużo energii. Ja się czuję dzisiaj słabo. Dzisiaj pierwszy dzień mam taką słabość. Wstałam chwilę, robiłam dziecku śniadanie i, no i musiałam usiąść. Musiałam usiąść, bo faktycznie czułam się kiepsko. I mm, na szczęście mamy weekend, jest mój mąż, także tutaj będzie mi łatwiej, zajmie się i dziećmi, i jedzeniem. To przynajmniej jest na tyle dobre, a wiem, że tak po kilku dniach powinna ta energia podskoczyć znowu. Czyli liczę na to, że faktycznie mi się poprawi i będę się dużo lepiej czuła. No ale to zobaczymy oczywiście. Powiem Wam na bieżąco. Mam nadzieję, że ten dzień dzisiejszy będzie już łatwiejszy. Słabo się czuję, ale żebym przynajmniej nie miała takiego, takich mocnych napadów głodu i no i ten stres, ten stres może jeszcze chyba być. Takie napięcie i no tak, to, to, to podobno może być. Mam nadzieję, że nie za długo i że przede wszystkim, że ten głód minie. Ten głód powinien minąć. Z tego, co czytałam, to powinien po trzech dniach minąć. Zobaczymy, jak to będzie. Jutro Wam dam znać. Trzymajcie się na razie. Cześć.